Do Pucharu Świata zostały dwa tygodnie. Jak idzie sprzedaż biletów w internecie i czy sprawdziła się ta opcja ze sprzedażą w czasie przed meczami ligowymi w kasie?
Powiem tak, że opcja ze sprzedażą biletów na Puchar Świata podczas meczy ligowych, to wydaje mi się, że tak patrząc z perspektywy czasu, to była to jedna z lepszych decyzji, jaką ostatnio nam się udało podjąć, dlatego że podczas dwóch poprzednich meczy ligowych sprzedaż ta cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem, co zresztą chyba potwierdza fakt, że mimo tego, że ten internet jest tak wszechobecny, jednak cały czas jest jeszcze bardzo dużo ludzi, którzy gdzieś tam z różnych względów nie mają dojścia do tego internetu i, i, i nie posiadają, nie są sobie w stanie sami zarezerwować biletów, także ta sprzedaż to akurat nam się bardzo udała. A co do ogólnej sprzedaży, co do ogólnej sprzedaży biletów, to jesteśmy w miarę zadowoleni ze sprzedaży na finał. Baraż idzie nam kiepsko, ale na to byliśmy przyszykowani, bo bardzo podobna była sytuacja w zeszłym roku, dwa lata temu, gdzie jednak ten baraż i, i ranga samych tych zawodów no, znacznie odstaje od, od finału, a szkoda, dlatego że analizując te poprzednie baraże, to są zawsze bardzo, bardzo ciekawe zawody i czasami nawet to się na barażu dzieje dużo więcej ciekawych rzeczy na torze niż podczas samego finału, ale jesteśmy dobrej myśli i liczymy, że trochę nam kibice jeszcze dojdzie przed samymi zawodami.
No właśnie, skoro jesteśmy przy tym barażu, to e, istnieje taka opcja, że w ogóle Polaków nie, nie, nie będzie w tym barażu, wtedy będzie jeszcze trudniej. Czy z punktu widzenia organizatora e, chciałby pan, żeby jednak zabrakło, żeby Polacy jednak awansowali do finału od razu, czy, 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 w bara- czy, czy wystartowali w tym barażu?
Z punktu widzenia organizatora i mojego, i mojego takiego osobistego <laughs> jestem za tym, żeby oni jechali w barażu, bo jakoś tak zawsze było, patrząc, e, sięgając do, do, do historii, to zawsze tak było, że drużyna, która organizowała, jako gospodarz jechali w barażu, jeszcze się nie zdarzyło, żeby, żeby ta drużyna tego barażu nie przeszła, więc podobnie nawet było w dwa tysiące siódmym roku. Polacy jechali w barażu, przeszli dalej, później wygrali złoty medal, także tutaj z tym nie powinno być problemów, a no ja nie ukrywam, że dla nas ze względów organizacyjnych też jest dużo lepiej, gdyby Polacy jechali tutaj u nas i wydaje mi się, że chyba tak będzie, no bo jednak jadą w Peterborough, mają Anglików, mają Australijczyków za przeciwników, no będzie tam im ciężko, także ja osobiście kibicuję i trzymam kciuki za naszych, żeby skończyli na drugim albo na trzecim miejscu.
Puchar Świata jest to impreza dwudniowa. Co jest przygotowane dla tych kibiców, którzy będą tutaj, dla, dla leszczyniaków i dla tych, którzy tutaj przyjadą już wcześniej?
Czy Puchar Świata to praktycznie jest to impreza trzydniowa, dlatego że jest to czwartek, Rozpoczynamy czwartek, praktycznie rozpoczynamy treningiem. Później jest baraż o godzinie dziewiętnastej, w piątek jest sam trening u nas tutaj na stadionie, jest tylko sam trening w godzinach od piętnastej do siedemnastej. Później cała impreza przenosi się na, na Leszczyński, podle, na, Leszczy, na Leszczyński rynek, gdzie o osiemnastej trzydzieści ruszy, ruszy taki pokaz husarii, takiej kawalerii konnej. Będzie też przygotowana specjalna scena, na której wystąpią zawodnicy reprezentacji Pols- Polski i oni później na takiej specjalnej przyczepie zostaną przetransportowani tutaj w okolice stadionu, gdzie na następnej scenie już o godzinie dziewiętnastej piętnaście będzie taka typowa prezentacja wszystkich zawodników naszej reprezentacji, całego sztabu szkoleniowego. Będzie to na pewno taka, taka dosyć ciekawa atrakcja dla kibiców. Później impreza zostaje przeniesiona na około pół godziny na stoisko firmy Nice, która jest, która jest głównym sponsorem reprezentacji polskich żużlowców, a w międzyczasie, a w międzyczasie na scenie będzie się, będzie się stroiła grupa Lombard i o godzinie dwudziestej pierwszej bodajże rozpoczynamy wszystko koncertem Lombardu. Po koncercie zapraszamy wszystkich do namiotu, do, do tego dużego namiotu Lecha, do tej dużej hali, gdzie tam jeszcze będzie dodatkowa impreza, pewnie która gdzieś tam potrwa, nie wiem, do dwunastej, do pierwszej, w zależności od tego, jak nam dopiszą kibice. A w sobotę rozpoczynamy wszystko z powrotem tutaj u nas w Alejce, w tym naszym tak zwanym miasteczku. Od godziny piętnastej już będą imprezy towarzyszące, konkursy, przede wszystkim e, dla dzieci, bo w tym roku jakoś tak położyliśmy nacisk na, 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 na te imprezy dla dzieci. Tu wspólnie z Radiem Elka organizujemy konkursy. Później o dziewiętnastej wiadomo Puchar Świata, a po Pucharze Świata jest jeszcze przygotowany następny koncert na tej dużej scenie przez Miejski Ośrodek Kultury, także no na pewno będzie dosyć dużo się tutaj działo.
Jakieś informacje organizacyjne dla tych kibiców, którzy będą przyjeżdżali z zewnątrz i dla tych, którzy będą chcieli jeszcze kupić bilety przed Pucharem Świata.
Kasy mamy tradycyjnie czynne od godziny dziesiątej w dniu barażu. Praktycznie wszystkie kasy będą, no nie, nie wszystkie, ale w, w czwartek, piątek i w sobotę kasy będzie można ze spokojem sobie kupić bilety od godziny dziesiątej, z takim małym zastrzeżeniem, że bilety na miejsca numerowane, czyli na te wszystkie trybuny V I P-owskie A, B, Wiraż jeden, dwa, plus na te nowe trybuny, które teraz oddaliśmy do użytku, czyli trybuna Parking i trybuna Leszno. Wszystkie bilety na miejsca numerowane będą dostępne tylko i wyłącznie w kasach od ulicy Strzeleckiej. Tak mamy to zorganizowane, także od ulicy siedemnastego stycznia osobna będzie kasa na programy, będzie, będzie można sobie kupić też bilety normalne, ulgowe, stojące. Od Strzeleckiej również będą normalne, ulgowe, stojące, ale przede wszystkim bilety numerowane będą w kasach tylko i wyłącznie od ulicy Strzeleckiej. A generalnie to wydaje mi się, że kibice przez te ostatnie lata już tutaj tyle razy byli w Lesznie, że, że wszyscy wiedzą, o co chodzi. Ruch ulic jednokierunkowy pozostaje bez zmian, bez zmian w stosunku do imprez poprzednich, czyli Grand Prix Pucharu Świata. Tutaj się akurat nic nie zmienia. Także wypada mi tylko zaprosić jeszcze raz wszystkich serdecznie, ubrać się na biało-czerwono i dopingować.
Bilety są dostępne jeszcze w tej chwili na wszystkie sektory, tak?
E, tak, bilet, koń, praktycznie zostało tylko parę biletów na trybunę B, jakoś ta trybuna tak, nie wiem, bardzo dobrze naszym kibicom e, przypasowała i zawsze trybuna B jako pierwsza się sprzedaje, także tam zostały naprawdę takie no już sporadyczne bilety na trybunę B, ale generalnie są jeszcze bilety dostępne na dzień dzisiejszy przez internet na, na wszystkie sektory.